Cześć wszystkim. Witam poszukiwaczy. Dzisiaj przyjechałem na to pole. Połaziłem 2 godziny, nawet z kawałkiem chyba. Pokażę Wam moją zdobycz dzisiejszą. O, pełno kulek. Śmieci, wiadomo, no ale to nie chcę tego pokazywać, ale już sobie naszykowałem. Takie jakieś ucho. Kulek to po prostu pełno, zobaczcie. Nie wiem, ile ich tu jest, kurde, z 15. No i tak, to polmosik, to wiadomo, odrzucam. Taka fiolka stara, po jakimś, nie wiem, po jakimś leku. Tutaj monetki, złotóweczka aluminiowa. Złotówka aluminiowa. 74 jeszcze mój rocznik. Także pozdrawiam wszystkich z 74. Tutaj taka monetka. Nie wiem, chyba to jest 50 groszy, 10, nie wiem, 79. Dwa naboje. Guzik taki, chyba prusak jakiś. Bardzo fajny, patrzcie, ucho też jest. Także muszę to czyścić, ale jakiś herb widzę. Także fajny. Dwa takie naboje. I oto jest super znajdka. To jest 10 groszy. Nie wiem, czy widać. 10 groszy. Patrzcie, który rok. 1820. Także to jest najpiękniejsza monetka. Dzisiaj wykrakałem, że żadnych monet nie mogę znaleźć. I patrzcie, 3 wpadły. Także zadowolony jestem. 2 godzinki łażenia i taka zdobycz. Z garrecikiem. Pole fajne, pogoda super, także bardzo fajnie. No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Wypadzik udany. Jestem zadowolony. Do następnego. Pozdro serdeczne.